Coś się złego dzieje w ministerstwie, skoro tego rodzaju dokumenty powstają. Sprawy kultury do ataków politycznych.
Pan poseł naprawdę stracił słuch, czy pan nie rozumie, że pan nadużywa swojej pozycji?
Po drugie, organizować Orszak Trzech Króli, tym bardziej, że
No właśnie, bo nie sześciu.
Co drażni mnie pan minister.
organizuje go tym skandalem po prostu.
Nie może pan uzupełnić porządku o ten punkt.
Fantastycznie, fantastycznie.
To jest kolejne złamanie regulaminu.
Czyli zabrali państwo.
Tego rodzaju kwiatków tam jest więcej.
My wyjdziemy z sali, bo to jest chamstwo po prostu, co pan próbuje zrobić.
Dziękuję panu bardzo. Nie ma pan powodów do podziękowania.
Bawcie się sami. Koalicja ośmiu gwiazdek w natarciu.
Mieliśmy trzy wnioski. Dzień dobry państwu. Chciałem wszystkich bardzo serdecznie przywitać. Jest godzina punktualnie godzina 10:00, więc rozpoczynamy posiedzenie komisji. Na posiedzeniu komisji przewidziano tylko jeden punkt. Ten punkt jest związany z powołaniem trzech podkomisji. Przypomnę, że w procedurze wystąpiliśmy do marszałka Sejmu, aby te trzy podkomisje powołać. Nie mieliśmy pewności oczywiście, jak będzie przebiegała ta procedura. Udało się zatwierdzić trzy podkomisje. Mamy także propozycję ich składu, natomiast nim przejdziemy do rozpatrzenia tego jedynego dzisiaj punktu, mamy jeszcze w porządku obrad przyjęcie protokołów z posiedzenia komisji 5, 6 i 7. Od razu dopowiem, że przed posiedzeniem komisji nie wniesiono do tych protokołów żadnych uwag, ale na wszelki wypadek chcę państwa zapytać, czy są uwagi do protokołu z tych posiedzeń, które wymieniłem. Nie widzę, dziękuję. Wobec niewniesienia do nich zastrzeżeń uznaję, że protokoły mamy przyjęte. Przystępujemy do realizacji punktu, tak, widzę, punktu pierwszego. Pan poseł Piotr Gliński, proszę bardzo.
W sprawach formalnych się zgłaszamy.
Przepraszam bardzo. Ja w sprawie porządku dziennego, bo ogólnie chyba przyjętą procedurą jest zatwierdzenie porządku posiedzenia. Ja zgłaszam dwa punkty do tego porządku posiedzenia. Pierwszy punkt to dyskusja czy wyjaśnienie sprawy zwrócenia się przez 15 posłów minimum w trybie artykułu 152 o zwołanie komisji. Ta komisja nie została zwołana, a pismo, które pan wystosował do nas w tej sprawie, no, wysoce nie tłumaczy powodów niezwołania tej komisji. To jest bulwersująca sytuacja. Więc to jest pierwszy punkt, który uważam, że powinniśmy omówić. A drugi punkt to jest coś, co się ukazało niedawno i jest ukryte. Pewnie Państwo nie znacie tego dokumentu. To jest dokument Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
To się nazywa Interregnum. Dokument zapowiadany już przez pana premiera Tuska w grudniu, kiedy to był łaskaw wypowiedzieć słowa, że pół miliarda zostało rozdysponowane w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego pośród swoich, po czym podtrzymywane przez wielu przedstawicieli Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i 15 lutego tego roku na konferencji prasowej kierownictwo mówiło już nie o pół miliarda, a o 175 milionach. No i że to będzie wszystko przedstawione w raporcie. To jest ten raport. On został schowany głęboko na stronie Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, który warto omówić. No to jest wasz dokument mówiący o zbrodniach reżimu Prawa i Sprawiedliwości po 15 października, gdzie jest między innymi punkt bardzo ciekawy, myślę, że to Państwa szczególnie będzie interesowało, mianowicie jest napisane decyzje finansowe zabezpieczające partykularne interesy partii. Jak sądzę, chodzi o partię Prawo i Sprawiedliwość. I to jest na przykład taki punkt jak zwiększenie dotacji dla programu Gaude Polonia. Może Państwo nie wiecie, ale powinniście wiedzieć. Ten program w Narodowym Centrum Kultury prowadzi pani Bogusława Berdychowska, żona przewodniczącego Platformy Obywatelskiej w Warszawie, w Radzie Warszawy. Warto może się zainteresować, o jakie partykularne interesy partii tu chodzi. Tego rodzaju kwiatków tam jest więcej. No są rzeczy naprawdę wskazujące na to, że coś się złego dzieje w ministerstwie, skoro tego rodzaju dokumenty powstają, bo jako partykularne interesy partii są zakwalifikowane do finansowania filmów takich jak film Kanonierka Bromskiego, czy film Pieprzycy, czy film Palkowskiego. No to są rzeczy, film Filipa Bajona, rozumiem, znanego działacza Prawa i Sprawiedliwości.
Panie pośle, jak rozumiem, jest wniosek, abyśmy to omawiali.
To są partykularne interesy partii. Ja po prostu proszę, żebyśmy wprowadzili to do porządku dziennego.
Dziękuję.
Ja bardzo chętnie Państwu omówię ten dokument, bo tu jest więcej ciekawych rzeczy. Na przykład dotacja dla projektu Orszak Trzech Króli. No, rozumiem, że to jest partykularny interes partii, żeby organizować Orszak Trzech Króli, tym bardziej, że organizuje go w Warszawie, jak Państwo wiecie, brat Romana Giertycha.
No bo nie sześciu.
Panie pośle, bardzo dziękuję.
To jest, z tego co wiem, działacz i polityk innej partii, więc pewnie chodzi o partykularne interesy partii Platformy Obywatelskiej, tylko że ja w tym czasie byłem ministrem kultury i wydaje mi się, że nie realizowałem partykularnych interesów partii Platformy Obywatelskiej.
Mamy dwa wnioski. Dziękuję bardzo.
Na pewno nasze partykularne interesy, na przykład przez dotację do Muzeum Historii Polski. Nowo zbudowany budynek, rozumiem, że powinien pozostać bez dotacji. Nie wiem, czy ze składek mielibyśmy płacić za światło i energię i pensje.
Panie pośle, dziękuję. Wydaje mi się, że wnioski są dla wszystkich jasne.
Bardzo proszę, żeby to wprowadzić, bo to no, jest bardzo ciekawe z paru powodów. Po pierwsze, że nadużywa się sprawy kultury do ataków politycznych.
Czy pan poseł naprawdę stracił słuch, czy pan nie rozumie, że pan nadużywa swojej pozycji?
Panie pośle,
Po drugie, bardzo proszę, żeby pani się kulturalnie odzywała i mnie nie pouczała.
Ale mnie irytuje to, że pan minister Gliński też prowadzi obrady w tej chwili.
Po drugie, to świadczy o tym, co się dzieje obecnie w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Jeżeli oni po prawie 3 miesiącach produkują coś takiego, co jest czystym skandalem po prostu.
Nie boli, tylko drażni mnie pan minister, który nagle stracił słuch.
Dziękuję bardzo.
dziękuję bardzo. Od razu odpowiem na oba wnioski pana przewodniczącego. Po pierwsze, jeżeli chodzi o wniosek zgłoszony przez 11 posłów Prawa i Sprawiedliwości w oparciu o artykuł 152, ja ponownie zwróciłem się do Ministerstwa Kultury o to, aby jednak zreferować ten punkt zgodnie z państwa wnioskiem. Jak państwo wiedzą, otrzymałem informację, że ten punkt według resortu został de facto zreferowany w ramach punktu informacje bieżące. Tak jak pan poseł powiedział, także nie jestem z tego punktu usatysfakcjonowany. W związku z tym ponowiłem wniosek, aby to spotkanie się, krótko mówiąc, odbyło. Jeżeli chodzi o dokument, który pan przytoczył, ja potwierdzam, że jest, bo zwracałem uwagę na pewne elementy, które pojawiają się w tym dokumencie, ale także w innych, aby jednak ministerstwo znalazło czas i zreferowało te elementy, które są przedmiotem nie tylko państwa zainteresowania, opinii publicznej, ale także posłów koalicji i też z pewnością będzie. Natomiast trudno byłoby dzisiaj referować ten punkt bez obecności kogokolwiek z resortu. Resort wiedział, że dzisiaj mamy punkt tylko i wyłącznie jeden. Natomiast w imieniu pana posła, jak rozumiem też innych, wystąpię o to, aby ten referat, krótko mówiąc, się odbył. Czy w związku z tymi moimi informacjami możemy przejść do zatwierdzenia porządku obrad? Marek Suski, pan poseł, proszę bardzo.
W sprawie formalnej dotyczącej porządku obrad. Pierwsza sprawa to jest kwestia, panie przewodniczący, no, łamania regulaminu przez pana przewodniczącego. Kwestia zwołania komisji z artykułu 152 nie podlega ocenie ministra, któremu się wniosek nie podoba, tylko jest to regulaminowe prawo grupy posłów, która w trybie regulaminowym taki wniosek złożyła. I pan jest obowiązany taki wniosek zrealizować w ciągu miesiąca. W przeciwnym razie łamie pan regulamin i wykręty ministerstwa, że im to nie odpowiada, nie mają tu nic do rzeczy. To jest statutowy obowiązek.
Dziękuję, panie pośle.
Zgłosiliśmy w tej sprawie, ale proszę mi nie dziękować, bo to jest do pana uwaga.
Nie dziękuję panu w takim razie.
I za to niech pan mi nie dziękuje, tylko niech pan przeprowadzi komisję na ten temat w terminie regulaminowym.
Przeprowadzę.
On bodajże mija jutro. Więc ma pan jeszcze jeden dzień.
Na zwołanie komisji i w regulaminowym terminie wezwanie ministerstwa, bo ministerstwo ma obowiązek stawić się, ponieważ my reprezentujemy społeczeństwo, które ma prawo do jawności życia politycznego w naszym kraju. Niezrealizowanie tego będzie jawnym złamaniem nie tylko regulaminu, ale i konstytucji. Ale jak rozumiem, koalicja 13 grudnia, ośmiu gwiazdek ma to w czterech literach, jak wczoraj na konwencie powiedział pan wicemarszałek Zgorzelski. Otóż to jest pierwsza sprawa. Domagamy się przeprowadzenia tego w terminie. Jeżeli nie, no to będziemy protestować, bo łamanie przez pana regulaminu będzie ewidentne. Zastanowimy się oczywiście, macie większość, pewnie wniosek nie przejdzie, ale będziemy zgłaszać wniosek o odwołanie pana z funkcji przewodniczącego w związku z łamaniem regulaminu. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest wniosek o zdjęcie punktu z porządku dziennego wyboru podkomisji, dlatego że zarządzeniem marszałka nasza komisja może wybrać trzy podkomisje i w normalnej procedurze jest tak, że przynajmniej jedna podkomisja jest dla opozycji, choć jesteśmy największym klubem i z parytetu właściwie powinny nam przypadać dwie, ale mniejsza z tym i to powinno być omówione na prezydium. Zgłasza się członków do komisji i to zgłaszają kluby. Ja tu widziałem składy, w których nasi posłowie znaleźli się bez swojej wiedzy i zgody, więc to jest po prostu, to jest po prostu, panie przewodniczący, niedopuszczalna procedura.
Sprawdzę to oczywiście.
Nie było prezydium, nie było ustaleń co do podziału przewodniczących podkomisji i to, że ktoś zgłosił w takim czy w takim terminie, nie ma nic do rzeczy, ponieważ to też łamie zasady regulaminu. Więc ponieważ nie było uzgodnień, wnoszę o zdjęcie tego punktu i po przeprowadzeniu uzgodnień, która podkomisja będzie dla opozycji, przystąpienie do realizacji tego punktu. To jest drugi wniosek o zmianę porządku dziennego, a trzeci wniosek dotyczy uzupełnienia porządku obrad o informację dotyczącą rewitalizacji dawnego budynku fabryki broni Łucznik w Radomiu, ponieważ prezydent Radomia, no nie zdziwicie się państwo pewnie z Platformy Obywatelskiej, oświadczył, że ta sprawa jest załatwiona. W ubiegłym roku, w sierpniu, zostało podpisane porozumienie pomiędzy Ministerstwem Kultury a Agencją Restrukturyzacji i Modernizacji Przemysłu o współdziałaniu w tej sprawie. I dzisiaj pan Prezydent Radomia ogłasza, że sprawa jest załatwiona. My tymczasem, będąc w Ministerstwie Kultury, poprosiliśmy o informację, na jakim jest to etapie i otrzymaliśmy pismo podpisane przez upoważnionego przez ministra dziedzictwa narodowego pana Andrzeja Wyrobca, że ministerstwo nie planuje w obecnym czasie tworzenia kolejnych placówek muzealnych, odstępując tym samym od podpisanego porozumienia. No i to jest skandal, dlatego że zostały przeznaczone na to środki, zostały wykonane plany, porozumienie zostało podpisane, a jednocześnie no, pani dyrektor generalna ministerstwa, która swoją drogą no, przybyła jakieś prawie półtorej godziny po naszym przybyciu, po rozpoczęciu pracy, zdyszana wbiegła i powiedziała, że w ogóle nie zna tej sprawy. Dopiero kiedy myśmy przytoczyli numery tych dokumentów, odnalazła w korespondencji, a ponieważ jako dyrektor ministerstwa jest upoważniona do reprezentowania ministra w tej sprawie, to jest bardzo ciekawe, że upoważniona osoba do jakichś działań nie wie, że takie działania w ogóle są przez ministerstwo podejmowane. Więc ja bym chciał, żebyśmy otrzymali informację, na jakim to jest etapie, dlaczego ministerstwo wycofuje się z podpisanego porozumienia, a w zasadzie dlaczego tam nikt nic nie wie, tam panuje powszechny bałagan. Druga sprawa to jest dotycząca tego naszego wniosku. Ja też prosiłem o przedstawienie umów, na podstawie których ministerstwo wysłało do mediów publicznych przedstawicieli firm ochroniarskich i różnych panów adwokatów z kancelarii adwokackiej. No, pani dyrektor generalna powiedziała, że to jest sprawa dotycząca ministra aktywów państwowych pana Budki. No ja pozwoliłem sobie zadzwonić do pana ministra Budki i on mi odpowiedział, że nie, nie, to jest kompetencja ministra kultury, ponieważ nadzór właścicielski nad spółkami medialnymi ma minister kultury. Po czym no, pani dyrektor generalna powiedziała, no tak, no rzeczywiście, wtedy sobie przypomniała, że mają nadzór, ale żadnych dokumentów na ten temat nie ma. Więc pytanie jest zasadnicze. Kto upoważnił, a ci państwo wkraczając do telewizji, do PAP-u, do TAJ-u, twierdzili, że mają pełnomocnictwa od Skarbu Państwa. I agencje ochroniarskie, i adwokaci, to kilka chyba tych kancelarii adwokackich, sami się nazwali grupą wejścia, która działa w imieniu Skarbu Państwa. I nikt dzisiaj się do tego nie przyznaje, więc ten nasz wniosek który pan przewodniczący nie chce przeprowadzić. Rozumiem, że jest niewygodny, bo on łapie za rękę tych, którzy łamali prawo. I pan minister Sienkiewicz, który
Panie pośle, ja uzupełnię porządek obrad, natomiast prosiłbym przejść, dał nam szansę na przejście do zaakceptowania porządku obrad.
zresztą był w ministerstwie, pan minister i państwo wiceministrowie nie chcieli się z nami spotkać. Rozumiem, rękami i nogami będziecie odpychać te niewygodne tematy, ale powtarzam, panie przewodniczący, po pierwsze żądamy zwołania w terminie komisji na nasz wniosek, to jest prawo regulaminowe.
Nie, nie będziemy tak robić. Dziękuję bardzo.
Po drugie, zdjęcie wyborów dzisiaj podkomisji, bo one są nieuzgodnione i tak się po prostu nie robi, żeby się wybierało spośród, zresztą to wasza zasada, no, nie podoba wam się ktoś, to mówicie, my go nie wybierzemy albo go wybierzemy. I trzecia sprawa, uzupełnienie porządku o informację ministra kultury na temat budynku dawnej fabryki broni Łucznik w Radomiu. Dziękuję bardzo.
Przystępujemy w takim razie do głosowania porządku obrad. Od razu powiem, że będziemy głosować to w następującej kolejności. Ja będę chciał Państwu zaproponować, abyśmy uzupełnili porządek obrad jako drugi punkt wniosek pana posła Suskiego, wniosek z artykułu 152, aby ten punkt znalazł się w dniu dzisiejszym. Natomiast odrzucić pozostałe wnioski ze względu na ich nieprzygotowanie. Moment, moment, tak. Więc będę proponował, abyśmy głosowali w takiej kolejności. Więc pierwsze głosowanie, kto jest za przyjęciem...
Panie przewodniczący, panie przewodniczący, panie przewodniczący, nie może pan z godziny na godzinę zwoływać komisji.
Jeszcze nie gotowy jest. Mogę uzupełnić porządek obrad, wniosek.
Nie może pan, panie przewodniczący, artykuł 152 mówi, że nie można zmienić porządku obrad w tym trybie, więc nie może pan uzupełnić porządku o ten punkt.
Fantastycznie, fantastycznie.
To jest kolejne złamanie regulaminu.
Czyli zabrali Państwo 15 minut na zgłaszanie wniosków do porządku obrad, które są niezgodne z regulaminem.
Nie, nie, panie przewodniczący, pan po prostu teraz, próbując uzupełnić porządek obrad o punkt z artykułu 152, próbuje złamać regulamin.
Gratuluję, panie pośle. Gratuluję.
To jest po prostu bezprecedensowe polityczne
Dziękuję bardzo.
Panie przewodniczący,
łamanie prawa.
Wycofuję w takim razie swój wniosek.
Musi pan przeprowadzić tylko i wyłącznie w tym jednym punkcie.
Głosujemy
Regulamin mówi jasno, nie można zmienić porządku obrad z artykułu 152.
w porządku. Cieszy mnie bardzo pana interpretacja.
Nie można uzupełnić, nie można go skrócić, trzeba go przeprowadzić.
Bardzo mnie cieszy. Dziękuję bardzo. Głosujemy w takim razie nad zaproponowanym wnioskiem przeze mnie. Jeżeli ten wniosek nie przejdzie, będziemy głosować następne propozycje, które padną.
Czyli jaki wniosek? Proszę powtórzyć, bo nie wiemy nad czym.
Wniosek o zatwierdzenie porządku obrad z jednym punktem powołania podkomisji. Kto jest za?
ale jest wniosek dalej chyba idący o wykluczenie tego punktu, który pan proponuje.
Nie. Najdalej idący wniosek jest przyjęcie porządku obrad zaproponowany.
Dobrze, to wszystko jedno. Jeżeli pan przewodniczący będzie chciał dzisiaj przeprowadzać wniosek bez uzgodnień z nami, To my po prostu wyjdziemy, dlatego że to jest farsa, panie przewodniczący.
Wszystko jedno.
Proszę odłożyć ten wniosek bez głosowania do ustaleń międzyklubowych. Jeżeli pan to przeprowadzi, macie większość, wygracie, my wyjdziemy z sali, bo to jest chamstwo po prostu, co pan próbuje zrobić.
Dziękuję panu bardzo.
Nie musi pan dziękować.
Mamy przygotowane.
Ja nie jestem, ale ja nie jestem uprzejmy wobec pana, bo
Wiem, że nie muszę, ale mam taki charakter.
Panie przewodniczący.
pan nie jest uprzejmy wobec nas, więc niech pan nie dziękuje, niech pan nie udaje tutaj kulturalnego
Jesteśmy gotowi?
Panie przewodniczący, ja
człowieka.
Przystępujemy do głosowania.
jeszcze, przepraszam, czy ja mogę jeszcze...
Kto jest za przyjęciem porządku obrad z jednym punktem?
Panie przewodniczący,
Kto jest za? Kto jest przeciw?
nie mam włączonej, nie mam możliwości zagłosowania.
Kto się
Ja już legitymację przelogowałam.
Poczekamy. Poczekamy.
Panie przewodniczący, można ustalić w sposób cywilizowany podział podkomisji.
Poczekamy na panią.
Zamiast działać na rympał. Trzy.
Znaczy nie będziemy brać udziału w podkomisjach w ten sposób nam narzuconych.
Pani. Nie. Są trzy, mają być trzy podkomisje.
Czekamy na pani głos.
Jest zupełnie sprawą normalną i cywilizowaną, że opozycja ma prawo do przynajmniej jednej podkomisji.
Pani poseł nie musi głosować, jak nie chce.
Wiem, że pani poseł nie musi głosować, ale
Dlaczego państwo tego nie przyjmujecie do
Nie musi pani
czekam na
wiadomości?
poseł głosować i pan nie musi kogoś przynaglać do odbycia głosowania.
głos pani wiceprzewodniczącej.
Przepraszam. No,
Tak. Każdy, kto obserwuje posiedzenie obecnej komisji, wie, gdzie jest źródło awantury.
dlaczego nie uważa pani, że nie mamy prawa jako opozycja do jednej podkomisji? No ale przecież mamy ustalenia inne.
Zamykam głosowanie. Dziękuję bardzo. Proszę o podanie wyników. 13 osób za, 10 przeciw, nikt się nie wstrzymał.
To my bardzo dziękujemy za takie prowadzenie komisji. Do widzenia państwu.
A pan powodów, nie ma pan powodów do podziękowania.
Bawcie się sami.
Dziękuję bardzo.
Koalicja ośmiu gwiazdek w natarciu.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Szanowni Państwo, mieliśmy trzy wnioski i te trzy wnioski zostały zaakceptowane o powołanie podkomisji do spraw mediów i polityki audiowizualnej.